Kim był rotmistrz Witold Pilecki? Co motywowało ochotnika do Auschwitz? Zachęcam do zapoznania się z wyjątkowym audiobookiem, który powstał na podstawie książki Duchowość i charakter Witolda Pileckiego. Czyta Kamil Prabucki.
Witam Państwa bardzo serdecznie na moim kanale Anna Mandrela, kanał Ryngraf. Dzisiaj, tak jak widzicie, nadajemy z wyjątkowego miejsca, z Wilna, spod Ostrej Bramy. Przed chwilą modliłam się w kaplicy przy obrazie Matki Bożej Ostrobramskiej, gdzie powierzyłam Matce Bożej ten kanał, wszystkie jego sprawy, jak i również modliłam się za Was, za widzów tego kanału, za wszystkich darczyńców, którzy wspierają moje badania, którym jestem bardzo wdzięczna, gdyż tylko dzięki Wam właśnie w ten sposób ten kanał może się rozwijać. Matka Boża Ostrobramska również jest symbolem na ryngrafach, co również się wpasuje w tematykę, w nazwę mojego kanału, szczególnie w dwudziestoleciu międzywojennym wyprodukowano bardzo wiele wizerunków, ryngrafów z wizerunkiem Matki Bożej Ostrobramskiej, które później nosili żołnierze drugiej konspiracji, zwani żołnierzami wyklętymi, i właśnie z nimi kojarzy się ryngraf. Czasami to był wizerunek Matki Bożej Częstochowskiej, ale właśnie bardzo często wizerunek Matki Bożej Ostrobramskiej. Do Wilna prowadziło 10 bram i to była właśnie jedna z takich bram. Zwyczajowo nad bramami wieszano obraz. W późniejszym czasie do obrazu po dwóch stronach dodano jeszcze figury. Z jednej strony świętego Joachima, z drugiej strony figurę świętej Anny, rodziców Matki Bożej. I Matka Boża jest tutaj przedstawiona w ten sposób, jak w Apokalipsie świętego Jana, czyli księżyc pod jej nogami, słońce, 12 gwiazd, niewiasta apokaliptyczna. Obok, i to właśnie z kościoła karmelitów, z kościoła świętej Teresy z Awila, wchodzi się do kaplicy, gdyż to właśnie karmelici w XVII wieku Starali się rozpowszechnić kult tego obrazu, pod nim odprawiali msze święte, później właśnie zbudowali taką specjalną kaplicę i w tym czasie około 1671 roku zdarzył się cud. Chłopczyk mały, który spadł z wysoka, twierdzono, że nie żyje i dzięki właśnie modlitwie do Matki Bożej Ostrobramskiej okazało się, że jednak żyje, został wyleczony i bardzo, bardzo wiele cudów, bardzo wiele faktów związanych z historią Polski, również związanych z tym miejscem, z tym obrazem. Był to również, jeśli chodzi o postać rotmistrza Witolda Pileckiego, którym się zajmuję, bardzo ważna część jego życia, Ostra Brama, ponieważ on tutaj w Wilnie spędził swoje dzieciństwo, spędził swoją młodość, tutaj się wychowywał, więc pewnie tutaj jako młody harcerz również się modlił, ale najważniejsze dla niego wydarzenie, o którym później często wspominał, miało miejsce w noc sylwestrową pomiędzy rokiem 1918 a 1919, kiedy to jako harcerz jeszcze był dowódcą oddziału, który tutaj właśnie stał na warcie, czyli bronił Wilna od strony Ostrej Bramy, stał pod Ostrą Bramą od strony, gdzie miały najeżdżać wojska niemieckie. To wydarzenie Witold Pilecki kilka razy w swoim życiu wspominał. Znajdujemy opis tego wydarzenia w jego wspomnieniach oraz również, jeśli sięgniemy do książki Wincentego Gawrona Ochotnik do Auschwitz. Wincenty Gawron był jednym z najbliższych przyjaciół Witolda Pileckiego w Auschwitz. To właśnie wspomina, jak Pilecki z wielkim wzruszeniem opowiadał mu w obozie o tej nocy, kiedy on tutaj czuwał na warcie i jakie to było ważne. O tym, jak ważna była dla Witolda Pileckiego Matka Boża Ostrobramska, świadczy również fakt, że swojej żonie na 15. rocznicę ślubu podarował właśnie ryngraf z wizerunkiem Matki Bożej Ostrobramskiej. Więcej tego typu ciekawostek możecie znaleźć w mojej książce i w audiobooku, który wkrótce się ukaże, Duchowość i charakter Witolda Pileckiego. Zachęcam Was również do odwiedzenia powstającej nowej strony pilecki.com.pl. Drodzy Państwo, na koniec jeszcze kilka ciekawostek. Pierwsza ciekawostka, ta brama na początku była niemurowana, tylko drewniana i spłonęła w 1711 roku i wtedy legenda głosi, że młody zakonnik z okna wyciągnął Cudowny obraz i obraz się zachował. Druga ciekawa informacja dotycząca tej bramy, popatrzcie na nią, popatrzcie na napis Mater Misericordia sub tuum praesidium confugimus, czyli po łacinie Matko Miłosierdzia, pod Twoją obronę uciekamy się. Pierwotna wersja jednak była taka sama, ale w języku polskim, czyli było napisane Matko Miłosierdzia, pod Twoją obronę uciekamy się w języku polskim. W momencie, kiedy Polska trafiła pod zabór rosyjski, to w ramach walki caratu ze wszystkim, co polskie na tym terenie, zmieniono napis właśnie z polskiego na łaciński i potem w dwudziestoleciu międzywojennym, gdy Wilno trafiło do Polski, oczywiście napis znów był polski. Niedługo jednak, gdyż w 1945 roku znowu ten teren no już nie był polski, już od tego czasu mamy tutaj Litwę, która wcześniej też była komunistyczna. Napis znowu zmieniono na łaciński. Tak więc widzimy, jak tutaj ciekawe dzieje przechodzenia Wilna od Polski do innych tutaj narodowości zmieniają nam ten napis na bramie, czy kiedyś znowu zostanie zmieniony, czy znowu zobaczymy tutaj polski napis. Tego nie wiemy. Z pewnością po 1945 roku Witold Pilecki bardzo chciał, aby te tereny były polskie, zarówno Wilno, jak i Lida, gdzie mieszkał, to tam te tereny, gdzie jego rodzina miała dworek, to teraz teren Białorusi. Wszystko, jak widzicie, bardzo z polskością jest związane, więc jeśli jeszcze nie byliście, zachęcam Was do odwiedzenia Wilna, do odwiedzenia Ostrej Bramy. Jeszcze raz po więcej ciekawostek odsyłam Was na nową stronę o Pileckim, która powstaje, pilecki.com.pl. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy wspierają mój kanał, gdyż dzięki Wam mogę nagrywać takie programy, a chciałabym tworzyć więcej tego typu reportaży, również z różnych ciekawych miejsc. Jeśli Was to interesuje, napiszcie komentarz, oczywiście zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie i do zobaczenia.